Witajcie. Niedziela zimowa. Sąsiad przyszedł, czy nie chce do odkurzacza, do rozbiórki. No i jak myślicie? Temat dzisiejszy: odkurzacz. Z kablem miał swoje 5 minut, które właśnie się skończyło. Rozwalamy.
No tragedia. Wszystko aż białe, okurzone. A czy będzie miedziucha? To się okaże. Ale jednym takim silnikiem mam no warsztacik trochę do sprzątania.
Aluminium. Tyle miedzi, ile w kablu siedzi w wirniku. Dopóki jeszcze nie będą wirników takich robić. Dobra, ja tu muszę totalnie oczyścić warsztat, bo z tego kabla też się posypie. Rozwalę dopiero na poszczególne kabelki czyste, wymyję, kontynuuję film. No, kabelki będą już za chwilę obrane. Miedziuchy ile jest? Możecie obstawiać w komentarzach. Dużo nie będzie.
Robimy podsumowanie. To aluminium to w ogóle nie warto było wyciągać, zwłaszcza że jeszcze nie ma mimadła. To jest mordęga. No i pora na podsumowanie. 780 gramów żelaza, dajmy po złotówce, 78 groszy. Po 6 zł. Nie mamy wiele. Wirniczek dajemy po 3,50. No i miedziuszka. Tyle co w kablu. Niech będzie po 28 zł. 4,97. Chiński odkurzacz. Czy warto? Oczywiście. Tak jak mówię, nie warto nic nie robić, ale 5 zł to nie jest jakaś rewelacyjna suma.
Zaczynamy dalsze rozbiórki. Tam oczywiście miałem troszeczkę miedziuszki i mosiądzu, ale to znikomej ilości, to nawet bez liczenia będzie. Tak jak mówię, 4,97. Miłej niedzieli życzę, cześć.